Rozróżniamy pięć podstawowych kroków na osiągnięcie ergonomicznej i funkcjonalnej kuchni. Pierwszy to tak naprawdę odpowiednie zwymiarowanie naszego pomieszczenia. Drugi to już wybór układu funkcjonalnego oraz samej aranżacji, która nam jak najbardziej odpowiada. Trzeci krok to trójkąt roboczy. W trójkącie roboczym wybieramy, jest to tak naprawdę przestrzeń pomiędzy lodówką, płytą grzewczą i piekarnikiem, a zlewem. Dalej mamy już wybór sprzętu AGD i wybór nowoczesnych technologii do przechowywania naszych produktów oraz akcesoriów. W 25 salonach Agata nasi projektanci służą pomocą, aby naprawdę ergonomicznie i optymalnie zorganizować tą przestrzeń. Filozofia Zero Waste zainspirowała nas do tego, aby zorganizować dzisiejszy event i opowiedzieć o planowaniu przestrzeni w kontekście jej niemarnowania. Nasz system mebli modułowych Kubik pomoże naszym klientom zorganizować swoją kuchnię w sposób funkcjonalny i ergonomiczny.
Dla mnie kuchnia zero waste to jest przede wszystkim gotowanie bez resztek, nie gotowanie z resztek, o czym musimy pamiętać. I to jest cała droga od planowania do tego gotowania, ale między tymi etapami jest przede wszystkim przechowywanie. I to przechowywanie odpowiednie spowoduje, że nie będziemy wyrzucać, będziemy łatwiej gotować, szybciej gotować i bardziej kreatywnie.